Tak, to co tu widzicie, widzowie, witam serdecznie. Y, To jest nowa klawiaturka od D T N, znaczy od Donate'a dostałem i patrzcie tu, myszunia. Fajny dźwięk, uwielbiam. I tu patrzcie, słuchajcie się. Uwielbiam te dźwięki klawiatury, lubię takie głośne. Więc jak coś, to jest git. Zaraz się widzimy w Pet Simulator. Dzień dobry widzowie, witam was no już normalnie. Yy, właśnie lecimy sobie w Pet Simulatorka grać. Ogólnie patrzcie, już no nowa klawka, fajnie, fajnie, dzięki Noczo, już wam na wstępie mówiłem. Ogólnie bardzo przyjemnie się na niej gra, jakby jest tak fajnie ustawiona, mogę sobie na dwa poziomy jakby yy, tego, no jak się podnosi klawę, wiecie, o co mi chodzi, no więc ogólnie ostatnio zbieram dosyć dużo gemów, tu o. Może nie jest jakaś zarąbista ostrość, nie wiem, czemu dzisiaj normalnie nagrywam. Zawsze normalnie nagrywam. Yy, w ogóle patrzcie na moje pety, tu widzicie tam o coś, o, tutaj coś się dzieje. Chyba już wam w jednym odcinku to pokazywałem, ale nie jestem pewien. Ludzie, już ten odcinek nagrałem kilkusetny raz, bo urwało mi się nagranie, bo zamiast kliknąć jakby, nie wiem, coś tam zrób, no po prostu zatrzymać na chwilę i odnowić, to ja cały czas klikałem wyłącz i Jezu, ja normalnie nie wiem. O, i patrzcie, ile już mam w topce. Pochwalcie się, ile wy macie w topce w komentarzach, bo ja mam czterysta pięćdziesiąt osiem B. No, więc jest gites. Ogólnie chyba dzisiaj odbieram peta w Dark Matter. Pamiętacie, nadal trwa konkurs na takiego Golhorsika. Lecimy ogólnie se tu... O, czekajcie. Ym, lecimy na Dark Tech. O, szybciutko, szybciutko, widzowie. Idziemy tam. Ogólnie miałem dostać donate z... A, yy, organizuję yy, dla tych, co gram na kompie, konkurs na czterysta robuxów. Kto chce wygrać, pisze w czacie yy, chcę peta i chcę bardzo wygrać. No napiszcie po prostu powód. No i dostaniecie od razu w prezencie takiego Goldhorse'a. Musicie wymagania, grać na kompie albo na Xboxie, ale najlepiej na kompie, bo wtedy po prostu dam wam tego, bo mam jakby czterysta robuxów na kompa do przesłania. Więc jakbyście chcieli, no to wiecie, co robić. O, za pięć godzin odbieram tego Fluffy'ego. Czekajcie. O, która jest godzina? Szybko tylko to sprawdzę, czekajcie. Kurde. Aha. Ja. No, dwudziestej odbieram. No, więc nice, nice. Odbieram za niedługo też dużo strasznie petów. Wszystko za dwa dni. No więc. Lecimy se na...
No, Gang Ali Chesta. Co ten typek ma? Mm. W ogóle, czajcie, że jak robię te wyzwania, to nie dostaję? O, Bank Manager dostaje się milion gemów. Nice, nice. W ogóle czekajcie, ty może Dark Matter Pets. O tu... O, Diole jakieś mi są. Może dzisiaj... Halo. Nie jest to jakiś... No, za ciekawy odcinek, no ale wiecie. Się podobają wasze, moje odcinki wam, no to wiecie co robić. Łapka, sub, no to ja wtedy będę wiedział, że trzeba nagrywać. Co chłop da za tyle gemów? Słabo, słabo, słabo. Wiecie co, chyba idę na trading plażę i się z typami potegujemy. No. Jeśli będziecie chcieli, jak teraz pójdę na trading plażę. Dobra, macie dziesięć sekund, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Zanim wejdę na dziesięć. Na trading plażę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że łapka i sub już zostawione, więc dziękuję. Lecimy właśnie sobie na trading plażę. O, widzowie, widzowie. Ale mi się normalnie dziś tak nic nie chce, że ja nie wiem. Normalnie tragedia. Co nie denerwuje mnie, jakby, bo mi się serio nic nie chce kompletnie. Film gdzieś tak sobie potrwa z siedem minut. Na razie piąta minuta odcinka. Minutkę sobie na trading plaży posiedzimy. No i skończę odcinek. O Jezu. Ile osób? O, właśnie mam tego, to gówno do, z, re, z re, do Redmi. Ogólnie jeśli macie na przykład piętnaście milionów gem, czekajcie, gdzie ten typ jest? Nie opłaca się, no to dobra, sto sześćdziesiąt milionów gemów, to też się tego nie opłaca za tyle. Nic nie polecam. On gdzieś tak mniej więcej, kurde, do trzydziestu może pójść ten no, Galaxy, ale tak to... Mm, jaki typeczek jest dobry. Nie wiem, czemu ludzie czasem nazywają pety Preston. Jak, jakby, bo to tak czasem też jest automatyczne, no ale wiecie. Halo, policja! Nie, kliknąłem E przez przypadek. A już by był zakup. O Jezu, już bym typa kupił peta, no nie wierzę. No fuck you, bitch, bo tam był taki pet z mythicalem, tym co ma pięćdziesiąt B, taki.
Nie wierzę, no nie wierzę, widzowie. Dlaczego? Dobra, robię cięcie, widzimy się na trading plaży. Jestem już zaraz na trading plaży, więc jeszcze sekundka. Ogólnie już mnie wczytuję. Yy, ogólnie widzowie, nie jestem jakiś niski, że ja tak jakby nisko siedzę, mam gdzieś o tutaj, o widzicie, jestem klawę, tylko że aha, co jest? O. Yy, po prostu tu ten siedzę jakby na takiej pufie i ja oparcie to ten krzesło, bo nie mam się o co oprzeć. Ta klawka jest bardzo ładna. O, już siedem minut dźwięku. A, dobra, do ośmiu poczekam, że coś zobaczymy, widzowie, w sumie. A, bo już kończę. Więc nara, widzowie, trzymajcie się i łapka sub, pamiętajcie, konkurs na cztery Starbucksów, więc nara!